Dokładnie. Nie zapłaciłam żadnej kary. Wiedziałam, że to wszystko musi się skończyć. Wiedziałam i znam swoje prawa i wiemy, my przedsiębiorcy, wiemy, co my możemy, co nam wolno, a czego nie. Jesteśmy wolnymi ludźmi i nam można w zasadzie wszystko, tak? Jesteście wolnymi ludźmi? Tak! Super. W związku z tym te wszystkie działania były ich nielegalne. Kochani, musimy walczyć, gdyż celem rządzących jest zniszczenie małych i średnich przedsiębiorstw. Wzrost poszczególnych cen produktów i usług w przestrzeni 12 miesięcy od listopada 2020 roku do listopada 2021 roku jest kolosalny. Gaz LPG 53%, wywóz śmieci 19%, transport publiczny 22%, cukier 11%, jajka 10%, warzywa 8%, pieczywo 9,5%. Podstawowe produkty rolne, takie jak pszenica, żyto, żywiec wołowy, żywiec wieprzowy, mleko krowie 15,6% podwyżki. Pierwszy kwartał 2021 roku zamknęło się 7629 firm. To jest o 18,7% więcej niż w pierwszym kwartale 2020 roku. Około 46 tysięcy jednoosobowych działalności gospodarczych zostało wyrejestrowanych. To się w głowie nie mieści! Nie możemy do tego dopuścić! Wstyd i hańba! Naprawdę, to jest wstyd i hańba, żebyśmy my, przedsiębiorcy, naprawdę cierpieli, żebyśmy musieli zamykać swoje własne działalności gospodarcze. W 2021 roku do 31 października opublikowano w MSIG 43 576 ogłoszeń związanych z toczącymi się postępowaniami upadłościowymi, w tym 15 159 dotyczyło upadłości konsumenckiej, 351 tysięcy upadłości firm, a 1557 to ogłoszenia rozpoczęcia postępowania restrukturyzacyjnego. W 2019 roku do 31 grudnia opublikowano w MSIG 35 777 ogłoszeń związanych z toczącymi się postępowaniami upadłościowymi, w tym 7944 dotyczyły ogłoszenia upadłości.
Konsumenckiej. 586 tysięcy to ogłoszenia firm o upadłości, a 465 tysięcy to ogłoszenie o rozpoczęciu postępowania restrukturyzacyjnego. Pamiętajmy również o spadającej wartości polskiego złotego względem dolara i euro. Według prezesa NBP dodruki pieniądza nie mają wpływu na inflację, która na dzień dzisiejszy wynosi 7,7%. Szok!
Kochani, to jest oficjalna oczywiście informacja, wiemy, jak jest naprawdę. Te procenty są o wiele wyższe.
Dokładnie.
Bardzo was proszę, troszeczkę trzy kroki do tyłu.
Benzyna i autogaz są najdroższe, kochani, w historii. Ceny prądu najdroższe od 8 lat, a zapowiadany nowy wał zapowiada wzrost energii o 40%. W całym roku 2020 nowych działalności gospodarczych powstało 160 tysięcy, czyli o 8,2 mniej niż w ubiegłym roku. W 2019 108 tysięcy firm zamknęło swoją działalność. W 2020 roku już 150 tysięcy firm, czyli pokazuje nam, że z roku na rok coraz więcej działalności musiało być zamknięte. W pierwszym kwartale 2021 roku firm zamkniętych swoją działalności było 48,4 tysiąca. Do tej pory według szacunków zostało zawieszonych około 250 tysięcy firm. Czy tak powinno być? Nie! Ja też również.
Hańba!
Hańba! Dokładnie, hańba! Hańba, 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 hańba! Nie. Kochani, na koniec powiem wam, ja wiem, że te liczby, część z was osób pewnie nie wie, o czym ja mówiłam, ale naprawdę, słuchajcie, jeżeli ktoś będzie chciał do wglądu zobaczyć, to są sprawdzone w przybliżeniu oczywiście statystyki, więc jak najbardziej też później tutaj będziemy to udostępniać. Na koniec powiem wam, że jestem przykładem, żywym przykładem walki z systemem, gdyż, jak wiecie, system dopuścił się czegoś strasznego. 26 maja, w Dzień Matki, wtedy, kiedy stałam pod Ministerstwem Edukacji i Nauki w Warszawie, dostałam informację, że nasz dom płonie. Myślałam, że to żart. Niestety ten żart nie był żartem. Taka była rzeczywistość.
Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą!
Jesteśmy z tobą! Jesteśmy z tobą!
Słuchajcie, najgorsze było to, że w domu były dzieci. Byli moi teściowie i nasze ukochane zwierzaki. To jest... Nie życzę nikomu czegoś takiego, natomiast nie mogę zrozumieć, nie możemy zrozumieć, jak można się dopuścić do tego czynu. Powiem wam, że 9 grudnia jest rozprawa w sądzie, gdyż prokuratura nie chce się zająć sprawą i umorzyli śledztwo. Było to bardzo ciężkie podpalenie podchodzące pod zabójstwo. My się nie poddajemy i walczymy dalej. Jeżeli my, Polacy, chcemy, żeby Polska była Polską, to walczmy o nią. Nie pozwólmy, żeby nam ją zabrano. Dziękuję bardzo. To my, to my, Polacy!
To my, to my,
Polacy!
To my, to my,
Polacy!
To my, to my, Polacy! Tu jest Polska, a nie Polin!
Nie.
Tu jest Polska!
Nie, nie, nie! Halo, stop! Stop! My jesteśmy organizatorami i bardzo prosimy bez takich haseł. Prosimy was o wyrozumiałość, ale prosimy bez takich haseł. Możemy krzyknąć, jeżeli chcecie, tak jak mówicie, to my Polacy, albo cała Polska! Zjednoczona! Cała Polska!
Zjednoczona!
Cała Polska! Zjednoczona! Zapraszamy gości. Miał być z nami tutaj pan Sławomir Grzyb z IGGP. Niestety mama się rozchorowała i pan Sławomir nie mógł dojechać, ale z tego co wiem, są w zastępstwie tutaj goście. Jeden pan już zmierza do nas. Trzymajcie z tyłu. Witam serdecznie. Pani z IGGP. Dobrze, to już tak jak... Dobrze, czyli ja tutaj już oddaję mikrofon panu Zygmuntowi z IGGP. Pan tutaj reprezentuje pana Sławomira, a mamie pana Sławomira życzymy szybkiego powrotu do zdrowia.
Czołem wolnym Polakom! Czołem wolnym konsumentom! Czołem wolnym przedsiębiorcom! Czołem wolnym kelnerom, kelnerkom! Kochani, ja chciałem tylko fragmenty odczytać naszej izby. Już nie ma czasu nikogo przekonywać. Słucham? Nie, ja nie.
Przepraszam, jeszcze do okularów, bo ja jestem seniorem Izby. Szanowni Państwo,